Powikłania dzielimy na wczesne i późne. I najbardziej poważnym wczesnym powikłaniem jest właśnie to nazywamy zagrażająca martwica, bo mniej więcej do 2-3 dób, wiesz, to nie jest taka sztywna granica, kiedy możesz odwrócić ten proces i nie będzie śladu, bo to zależy, jaki kaliber tętnicy jest zatkany, ile tego materiału było podane, czy jest krążenie oboczne.
Mhm. Martwica, no nie? Mhm. Mhm.
Jest dużo tutaj elementów, ale generalna zasada, jeżeli podejrzewamy niedokrwienie tkanek, im szybciej odetkamy tętnicę, tym lepiej.
Mhm.
Jak mnie pytają młodzi lekarze, jak się poczuć pewnie, jeżeli chodzi o stymulatory, to ja im mówię bardzo prosto. Perfekcyjnie znać anatomię, uwzględniać zmiany, które zachodzą w obrębie twarzoczaszki z wiekiem, bo wszystko jest niżej niż w atlasie anatomii, tak?
Tak.
Bo w atlasie anatomii to masz taką modelową czaszkę ze wszystkimi elementami.
Mhm. Tak, tak. 25-latkę.
Tak, jeżeli dotkniesz czymkolwiek malutką tętnicę, to ona się obkurczy, czyli ucieknie, a kaniula ma tępą końcówkę i podajesz bokiem preparat.
Mhm. Mhm.
Czyli jak dotkniesz naczynie, to ono się obkurczy, więc nie podasz w naczynie. A igłą przejdziesz przez naczynie i możesz podać w naczynie i nie wiedzieć o tym.
No tak.